Dziś, za sprawą uczniów drugiego Liceum Ogólnokształcącego imienia Tadeusza Kościuszki, cały Sandomierz walczył z fajkami. Z inicjatywy Urzędu Miejskiego szkoła przygotowała profilaktyczny happening, by zwrócić uwagę dzieci i młodzieży na szkodliwość palenia papierosów. Uczniowie dwójki zaprezentowali widowiskowy przewód sądowy, wcielając się w rolę prawników i świadków, a na ławie oskarżonych zasiadł właśnie papieros. Akcja skierowana była także do najmłodszych uczniów, stąd przedstawiciele poszczególnych szkół podstawowych z terenu miasta podjęły rywalizację w quizie na temat szkodliwości palenia papierosów.
W drugim liceum działania profilaktyczne są dobrą praktyką, a ponieważ praktyka pedagogiczna nasza wskazuje na bardzo duży problem wśród młodzieży, szczególnie wśród nastolatków, na inicjację palenia papierosów, szczególnie e-papierosów, stąd wspólnie z Urzędem Miasta, właściwie z inicjatywy burmistrza miasta pana Marci- Sandomierza, pana Marcina Marca i we współpracy z Inspekcją Sanitarną zorganizowaliśmy event profilaktyczny pod hasłem Sąd nad papierosem, gdzie poprzez dramę, poprzez przekaz słowny, poprzez przekaz muzyczny i inne formy przekazu pragniemy zachęcić nastolatków do niepalenia, do porzucenia zgubnego nałogu, jeśli już, jeśli już taki jest, i pragniemy znaleźć alternatywę dla papierosa, zdrową alternatywę dla papierosa, ale przede wszystkim chcemy ukształtować świadomość młodzieży, chcemy, żeby ci, którzy uczestniczą w naszym spotkaniu, uczniowie klas siódmych, ósmych szkół podstawowych Sandomierza, stali się emisariuszami w swoim środowisku działań prozdrowotnych, szczególnie nakierowanych na niepalenie.
Niestety, nałóg palenia papierosów to przypadłość, z którą młodzież często spotyka się na etapie nauki szkolnej. Problem ten towarzyszy młodym ludziom od pokoleń, a pedagodzy od lat próbują uwrażliwiać uczniów na szanowanie swojego zdrowia i nie wpadanie w sidła nałogu. Dyrektor drugiego L O, Barbara Majewska, przyznała, że szkoła aktywnie włącza się we wszelkie działania profilaktyczne. Chociaż w każdej szkole tutaj także młodzież próbuje sięgać po papierosy, to szkoła nie ustaje w propagowaniu zdrowego stylu życia.
Staramy się, aby wiedza na temat palenia papierosów, i bo to jest tematyką dzisiejszego dnia, była jak najszersza, jeśli chodzi o szkodliwość. Szczególnie ostatnio stały się bardzo modne e-papierosy, a wiemy, że ich działanie jeszcze jest niezbadane, jeśli chodzi o skutki na mózg, na inne narządy w organizmie człowieka. Staramy się, aby ta wiedza była jak najszersza, staramy się uświadomić właśnie przez taką zabawę, konkurs, aby dotrzeć do tej młodzieży, do dzieci, ponieważ wiemy, że już w szkole podstawowej ten problem z papierosami się zaczyna.
Z aktywności Liceum przy Mickiewicza dumny jest jego absolwent Ryszard Nagórny. Członek zarządu powiatu sandomierskiego przyznał, że inicjatywa profilaktycznego wydarzenia trafia w punkt problemu sięgania po używki przez młodzież. Sięgając pamięcią, Ryszard Nagórny dodał, że za czasów jego edukacji nikt nie pomyślał nawet, by po papierosa sięgnąć w szkole.
Jak myśmy chodzili do szkoły w latach, w latach siedemdziesiątych, To wtedy nikomu do głowy nie przychodziło, żeby na terenie szkoły palić. Ja sobie nie przypominam. A w tej chwili z tego, co ja wiem, nie wiem, może się mylę, ale że podobno młodzież poza szkołą może palić i, i nikt na to nie zwraca uwagi, bo mają osiemnaście lat, są dorośli i mogą to robić. Także yy, oczywiście ciekawość ludzka jest zawsze i, i młodzież sięga po te używki, zobacz, chcąc zobaczyć, jak to smakuje. Jedni przekonują, że to nie warto, bo to i zdrowie, i pieniądze, bo niestety, ale papierosy dzisiaj kosztują i w przeliczeniu na złotówki, to dzisiaj wypalenie paczki papierosów to jest koszt dziennego utrzymania jedzenia na dzień. Także jest to i ekonomiczny, i zdrowotny aspekt.
Bezkonkurencyjna w quizie wiedzy o szkodliwości palenia papierosów okazała się drużyna ze szkoły podstawowej numer jeden w Sandomierzu. Drugie miejsce przypadło uczniom ze szkoły podstawowej numer dwa, zaś trzecie miejsce zajęła drużyna szkoły podstawowej numer cztery. Do uczniów podstawówek zaangażowanych w propagowanie życia bez papierosa trafiły upominki od burmistrza Sandomierza. Przedstawiciele Powiatowej Stacji Sanitarno-Epidemiologicznej w Sandomierzu, która była współorganizatorem akcji, przygotowali także drobne upominki dla aktywnej młodzieży i przekazali je na ręce nauczycieli sandomierskich szkół. Piotr Andryka, S T V Info.